23 kapitan drużyny Rosiński Marcin, Witas Bartosz, Trandaj Artur, Niziński Paweł, dziesiątka kapitan Marchewka Paweł.
Hej! Hej! Podlesie! Hej!
Proszę Państwa, i tak rozpoczynamy fantastycznym wynikiem 1-0 w piątej minucie.
Podlesie! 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 Hej, Podlesie! Hej, Podlesie! Hej, Podlesie!
Albo lupę mu damy, będzie blisko widział.
Idzie jeden na jeden. Pięknie!
A kurde mać! Ale bym...
I proszę Państwa, no cóż, 2-0, a bramkę zdobywa nie kto inny jak Krzysztof Małolepszy. Krzysztof Małolepszy i 2-0 dla MKS-u Myszków.
Podlesie gramy do końca! Gramy do końca! Podlesie gramy do końca!
I proszę Państwa, trzecia bramka zdobywcą jest kapitan MKS-u Marchewka. I to się, proszę Państwa, najprawdopodobniej już nie zmieni, bo do końca meczu nie pozostało kilka minut. Zobaczymy, ale 3-0 prowadzi MKS Myszków. I proszę Państwa, w ostatnich minutach czwartą bramkę zdobywa Wiktor Podolski. Tam przegraliśmy w Podlesiance 5-0, a tu wygrywamy już, proszę Państwa, 4-0. A jeszcze kilka minut. I proszę Państwa, w ostatnich minutach bramkę zdobywają goście.
Trenerze, no dzisiaj świetne humory, świetnie rozpoczynamy majówkę.
Trzeba się cieszyć, przepraszam za mój głos, ale w czasie meczu musiałem kilka wskazówek udzielać. Cieszymy się, że w końcu wygraliśmy u siebie, że w końcu sytuacje, które mieliśmy, udało się wykorzystać. No i myślę, że ta majówka będzie dla nas miła i przyjemna.
A jak trener ocenia <clears throat> dzisiejsze spotkanie? Wysokie zwycięstwo. Chyba nikt nie spodziewał się, że aż 4 bramki strzelimy Podlesiance.
No na pewno nikt się nie spodziewał. No, wiemy, że na pewno mamy tą siłę ofensywną. Fajnie, że dzisiaj udało się nam tyle bramek strzelić. Ja bym wolał wygrać 5 meczy po 1-0 niż 1-4, ale no, prawda jest taka, że piłka czasami jak gdyby no, te nieszczęścia, które mieliśmy w poprzednich meczach, dzisiaj nam praktycznie można było powiedzieć, że w drugą stronę się odwróciło, także cieszymy się z tego faktu.
Cieszymy się ze zwycięstwa. Niestety jeden z naszych zawodników, Roman Terbalian, musiał wcześniej opuścić plac gry. Co się stało z Romanem? Czy to coś poważnego?
Miejmy nadzieję, że ta kontuzja, którą Roman doznał, że to nie będzie nic poważnego. Szkoda, że Romanowi się to przytrafiło. Mówię, zobaczymy jak po diagnozie wstępnej, ale na pewno nie wyglądało to dobrze.
Życzymy Romanowi zdrowia, my już czekamy na kolejny mecz i kolejne, mamy nadzieję, 3 punkty.
Ja też mam taką nadzieję, przygotowujemy się do kolejnego meczu i gramy o 3 punkty.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.
Bartek Kucharski, na pewno bohater dzisiejszego meczu w Myszkowie. Bartek, piękne parady. No, byłeś jednym z wyróżniających się graczy MKS-u Myszków w dzisiejszym spotkaniu.
Dziękuję za taką opinię, ale uważam, że bohaterów było kilku, nie ja strzelałem bramki. Cieszymy się z tego wyniku, na pewno dużo nam to da mentalnie, bo wygrywamy tutaj z drużyną z czołówki i nic tylko się cieszyć.
Niestety znowu nie zachowałeś czystego konta, jakiś pech chyba nad tą bramką strzeżoną przez ciebie.
No na pewno jest przez to niedosyt, jeżeli chodzi o tą pozycję bramkarza. Myślę, że zmęczenie, chwila dekoncentracji pod koniec meczu, no i tracimy tą bramkę, ale nie możemy być źli, no bo wygrywamy dzisiaj z bardzo mocną drużyną, dość wysoko i się cieszymy, powtórzę to drugi raz, cieszymy się po prostu i tyle.
A jak twoim zdaniem ten wynik odzwierciedla to, co działo się na boisku? Zasłużyliśmy aż na tak wysokie zwycięstwo?
Na pewno był to bardzo ciężki mecz, tak jak już to powiedziałem, troszkę roboty było z tyłu, no ale po to są obrońcy, po to jest bramkarz, żeby wykonywać swoją pracę.
Dziękujemy, życzymy powodzenia w następnym meczu i w końcu czystego konta.
Dziękuję bardzo, widzimy się na derbach.
Podlesianka przegrywa dzisiaj w Myszkowie 4-1. Z nami trener gości Dawid Bremer. Trenerze, no co smutni wyjeżdżacie z Myszkowa.
No, nie inaczej, po takim wyniku na pewno musimy spuścić głowę. No ale mecz już w najbliższą środę, więc oczywiście w szatni krótkie podsumowanie tego meczu i pracujemy dalej. Myszków dzisiaj boleśnie obnażył właściwie wszystkie nasze błędy. Szalona skuteczność, która no, spowodowała, że wyjeżdżamy z zerem punktów dzisiaj.
Właśnie wysokie zwycięstwo Myszkowa. Czy to odzwierciedla to, co działo się na boisku, ten wynik?
No, nie chciałbym oceniać, wiadomo, że kto widział ten mecz, no to może stwierdzić, że nie odzwierciedla, ale to nie ma w tym momencie żadnego znaczenia. No, Myszków wypracował sobie ten wynik, strzelił cztery ładne bramki. No my tych bramek nie strzelaliśmy zbyt dużo i no, zasłużenie wygrywa. Także tutaj myślę, że przebieg meczu no jednak pokazał, że wygrała drużyna, która była bardziej zdeterminowana, żeby dzisiaj wygrać.
Na przerwę między rozgrywkami byliście liderem w tabeli. Głośno mówiło się i słyszało się o tym, że to Podlesianka myśli o pierwszym miejscu na koniec sezonu i o barażach, o trzecią ligę. Jak to wygląda na chwilę obecną?
No w dalszym ciągu walczymy. Jest masa meczy, mamy jeden mecz zaległy. No niestety wypadki przy pracy się zdarzają na pewno i my dzisiaj taki wypadek przy pracy zanotowaliśmy, ale jestem pewny, że drużyna się podniesie i do końca rozgrywek będziemy walczyć o pierwsze miejsce. Czy się uda, to już jest inna rzecz. Jest niesamowita konkurencja. Przynajmniej 5-6 zespołów chce również walczyć o te pierwsze miejsce. No, wygra ostatecznie ten, który najdłużej utrzyma nerwy na wodzy i najskuteczniej zagra tą ostatnią przygrywkę tego sezonu.